Jak co roku mieszkańcy zebrali się, by uczcić ten wyjątkowy dzień w atmosferze wzruszeń i dumy. Oprawę muzyczną zapewniły Orkiestra Dęta Kujawy z Piechcina oraz Młodzieżowa Orkiestra Dęta działająca przy Miejskim Domu Kultury w Barcinie, które odegrały hymn Polski i patriotyczną rotę. W programie artystycznym wystąpiły także Laboratorium Piosenki oraz Akademia Teatru Młodego Aktora. Ich pieśni oraz scenki aktorskie przypomniały o losach Polski pod zaborami, wprowadzając zebranych w refleksyjny nastrój.
Biało-czerwona, dzielna i piękna, dumnie powiewa w polskich okienkach. Trójkąciku graj, jaki piękny mamy kraj. Trójkąciku graj, jaki piękny mamy kraj. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Zapytaliśmy młodzież o to, czym dla nich jest niepodległość.
Jest teraz wolna, bo wcześniej przez 123 lata była pod zaborami innych krajów.
Można mówić po polsku i to jest ważne dla każdego kraju, żeby każdy kraj był niepodległy, mógł mówić w swoim języku, a nie w języku innego kraju, zaborcy.
Nie zabrakło również słodkiego akcentu. Panie z koła gospodyń wiejskich w Mamliczu zadbały o poczęstunek, serwując zgromadzonym tradycyjne rogaliki, które dodały wydarzeniu serdecznego, lokalnego charakteru.
Tego samego dnia patriotyczny nastrój przeniósł się do Domu Kultury, gdzie odbył się koncert Remigiusza Kuźmińskiego i Darii Wójcik. Artyści, wykonując pieśni pełne emocji i narodowej dumy, przyczynili się do stworzenia wyjątkowej atmosfery, która na długo pozostanie w pamięci uczestników. Wokaliści wykonali zarówno solo, jak i w duecie między innymi Szarą Piechotę, Serce w plecaku, Pierwszą Brygadę czy też Przybyli Ułani.